Witam serdecznie. Zapraszam na kolejny czwartek z BricsCAD, czyli odcinek z serii, w której modelujemy na przykładzie dokumentacji. Na dzisiaj przygotowałem taką formę, taką tabliczkę tutaj z wydzielonymi polami. W każdym z nich znajduje się cylinder. Nie przedłużając, przejdziemy do rysowania. Zaczniemy sobie od rzutu z góry. Na początku narysujemy sobie ten kwadrat 62 na 62. OK. Teraz chciałbym tutaj dorobić raz, 2, 3, 4, 5 na 5, czyli 25 tych kwadratów. Każdy z nich będzie symbolizowało pole. Jeden kwadrat ma wymiary 10 na 10 oraz w obydwu osiach są przesunięte tutaj od rogu o 2 mm. Tak samo jak każda odległość pomiędzy strefami to 2 mm. Ok, mamy już tutaj kwadrat narysowany w rogu. Za pomocą manipulatora przeniosę go sobie w docelowe miejsce i w tym momencie użyję sobie szyku. Szyk prostokątny. Określimy sobie najpierw ilość kolumn 5 i teraz odległość. Wcześniej mówiłem, że odległość wynosi 2 mm. Owszem, jest to prawda, to jest ta odległość, ale szyk, jak tu jest zaznaczone, liczy nam automatycznie odtąd, domyślnie dotąd. Zatem będziemy mieli długość boku kwadratu plus odległość łącznie 12 od początku jednego elementu do początku drugiego. OK. To samo zrobimy z wierszami. I w tym momencie mamy już taką kratkę. Możemy ją sobie wyciągnąć w górę. I tutaj mamy ją na 4 cm wyciągnąć. OK. W takim razie najeżdżam sobie na obwiednie. Przepraszam, nie na 4 cm, tylko na 4 mm.
Okay. Dodamy sobie tutaj od razu na dole tego boksa. On miał wysokość 2 mm. W porządku. W tym momencie możemy zająć się już tworzeniem pierwszego cylindra i tą kolejną sprawę załatwimy sobie troszeczkę w odwrotny sposób, bo też użyjemy szyku, ale najpierw wyciągniemy jeden cylinder i później użyjemy szyku 3D. W porządku. Moglibyśmy się upewnić, że nasza płaszczyzna do rysowania znajduje się w odpowiednim miejscu, ale w tym momencie jest ona w odpowiednim miejscu tak czy siak, ponieważ tą dolną bryłę wyciągnąłem w dół. Zatem punkt 0 na osi Z znajduje się dalej w tym miejscu. Zmienię sobie zatem styl wyświetlania na szkielet 2D i przejdę do rysowania. Widzę, że tutaj średnica zewnętrzna fi 10, wewnętrzna 8. Tutaj określam akurat promień, więc mamy czwóreczkę. OK. Widzę teraz, że nie do końca była to jednak ta sama płaszczyzna. Nie ma jednak problemu, ponieważ znowu mogę użyć sobie manipulatora, aby umiejscowić szkic w miejscu docelowym. Wyciągamy tutaj wszystko, cały cylinder na 9 mm, ponieważ mamy całość 11. Odjąć podstawę 9 mm. OK. I w tym momencie zmienię sobie już styl wyświetlania na modelowanie i zaznaczę ten cylinder. Wywołuję sobie polecenie szyk 3D. Znowu będzie nas interesował szyk prostokątny. I określamy ilość rzędów, ilość kolumn, ilość poziomów, czyli rzędów w osi Z pozostanie 1, dystans wertykalny, podobnie jak wcześniej 12 oraz horyzontalny również 12. Okay. Tak prezentuje się finalny produkt zamodelowany.
Proszę Państwa, to wszystko ode mnie na dzisiaj. Ja serdecznie dziękuję i zapraszam do regularnego odwiedzania naszego kanału. Pozdrawiam.